Laudetur Jezus Chrystus. W rozmaitych stowarzyszeniach i wspólnotach, które są związane z liturgią trydencką, istnieje duża rozbieżność opinii w pewnych tematach. I wśród tych kontrowersji jest także stosunek do Bractwa Świętego Piusa X. W ostatnim czasie na stronach serwisu Liturgy Guy pokazał się list otwarty adresowany do kardynała Raymonda Burke'a i związany z jedną z jego ostatnich wypowiedzi na temat bractwa. List wystosowany w imieniu dwóch stowarzyszeń został podpisany przez ich przewodniczących Jamesa Alberta i Chrisa Lauera. To są dwaj panowie, którzy przewodniczą takim lokalnym amerykańskim stowarzyszeniom związanym z promocją mszy świętej trydenckiej i dawnej liturgii katolickiej. Zacytuję Państwu fragment tego listu. Oczywiście całość i inne odnośniki będzie można znaleźć w dokumentacji w opisie filmu. Oddając głos autorom, zaznaczam, że oni nawiązują w tym liście do jednego z ostatnich wywiadów, jakich udzielił kardynał Burke. Wasza Eminencja spontanicznie stwierdził, że Bractwo Świętego Piusa X nie jest częścią jednego kościoła rzymskokatolickiego. Ten spontaniczny komentarz był z podnieceniem powtarzany i nagłaśniany przez najgłośniejszych i najbardziej zaangażowanych członków Kościoła. Powtarzając tę wypowiedź, sugerują, że ten spontaniczny komentarz niesie z sobą taką samą wagę, jak oficjalne orzeczenia kościelne jako głowy Najwyższego Trybunału Sygnatury Apostolskiej. Tym, którzy nie pamiętają, przypominam, że kardynał Burke był przez lata przewodniczącym tegoż de facto Sądu Najwyższego w Kościele Katolickim, mianowany na to stanowisko przez papieża Benedykta w roku 2008. Cytuję dalej list. Wynika z tego, że zniesienie ekskomuniki Bractwa Świętego Piusa X w roku 2009 przez papieża Benedykta XVI było w jakiś sposób nieważne. I dalej, że jest kanonicznie możliwe, aby księża bractwa byli równocześnie suspendowani i w jakiś sposób mieli również prawo do sprawowania sakramentów. Muszę przyznać, że ja tak obserwuję przez lata, bo kardynał Burke to nie jest jego pierwsza wypowiedź i pewnie nie ostatnia tego rodzaju. Natomiast to są właśnie tego typu stwierdzenia ex cathedra, że prawda, on orzeka, że to jest prawda, schizma i wszyscy mają to przyjąć do wiadomości, dlatego że on jest takim wybitnym i zasłużonym prawnikiem kościelnym.
Myślę, że za tym kryje się jakiegoś rodzaju uprzedzenie, czy może, nie wiem, jakiś zadawniony konflikt. Może ktoś związany z bractwem wypowiedział się krytycznie na temat jakiejś wypowiedzi, czy jakiejś decyzji kardynała Burke'a w przeszłości. Trudno stwierdzić. Natomiast ten list no, wskazuje na to, że no, trochę wierni niektórzy są w konfuzji, tak? Bo oczywiście wrogowie tradycyjnej liturgii rzymskiej wykorzystują rzecz jasna tego typu wypowiedzi do tego, żeby środowisku tradycji szkodzić. Przypomnę też w tym miejscu, gwoli porządku, wypowiedź biskupa Athanasiusa Schneidera, który był wydelegowany przez Stolicę Apostolską do rozmów z bractwem. Według mojej wiedzy nie ma żadnych ważnych powodów, aby odmawiać duchowieństwu i wiernym bractwa oficjalnego uznania kanonicznego. Ja nie przypuszczam, żeby autorzy tego listu doczekali się odpowiedzi i no, niestety myślę, że jest to tutaj trochę taka postawa jak papieża Benedykta, który no, nie był zdolny do tego, żeby przyznać się do błędów, które no, każdy z nas popełnia, więc on też jako szef kongregacji nauki wiary te błędy popełniał. Jeśli ktoś chciałby przeczytać cały list, to oczywiście wszystkie dane potrzebne są w odnośniku. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.